Wszyscy wiemy, że wakacje się rozpoczęły. Dzisiaj mamy pierwszy dzień lipca, czyli wakacje w pełni. Pogoda nam dopisuje. Mamy nadzieję, że tak też będzie przez ten najbliższy czas. Zaprosiliśmy dzieci w wieku od 6 do 10 lat ze swoimi opiekunami, żeby przyszli właśnie z kocami. Chcemy zorganizować tutaj właśnie na dziedzińcu takie spotkanie. Panie bibliotekarki, mam nadzieję, przygotowały wiele interesujących takich działań, żeby wszyscy byli zainteresowani i zadowoleni. No i cieszymy się, że w tych warunkach, które są niełatwe, które są ciągle pandemiczne, dlatego też trochę inne zaaranżowanie tego całego naszego otoczenia. Mamy nadzieję, że w tych trudnych, ale sprzyjających pogodowo warunkach uda się tutaj właśnie na tej trawie, na świeżym powietrzu zorganizować to spotkanie. No i będziemy się spotykać cyklicznie przez cały lipiec, przez cały sierpień, z różnych okazji, w różnych pewnie miejscach, ale mamy nadzieję, że jeśli tylko warunki pozwolą, to tutaj na świeżym powietrzu, na trawie, z książką, z biblioteką będziemy się tutaj spotykać.
To jest taka propozycja raczej dla najmłodszych, propozycja przeznaczona dla dzieci od 6 do 10 roku życia. Dzisiaj zapraszamy na taką plenerową imprezę Książka pod chmurką. No, jako biblioteka chcemy oczywiście zachęcać do czytania i do wszelkich takich akcji związanych z książką, z popularyzowaniem książki. Ale proszę się nie przerażać, to naprawdę nie będą żadne nudy. Od razu zapraszaliśmy wszystkich z kocami piknikowymi. Wtedy już mają swoje własne miejsce, mogą zająć jakieś strategiczne, dobre miejsce w cieniu. Będzie oczywiście akcja związana z książką, czyli zaprezentujemy jakieś ciekawe fragmenty książek i potem coś trzeba będzie robić. Będą zabawy. Uczestnicy dzisiejszych zajęć będą mieli też okazję zaprezentować fragmenty swoich ulubionych książek, jeśli oczywiście będą chcieli. Będą kalambury, będzie wiele niespodzianek. Mam nadzieję, że przez te 2 godziny nikt nie będzie się nudził.
Uważam, że bardzo fajnie, więcej powinno być takich imprez zorganizowanych przede wszystkim na świeżym powietrzu. Możemy chociaż na chwilkę te maski ściągnąć, bo w odstępach siedzimy, jak widać. Także myślę, że bardzo fajnie. No i dla dzieciaków jakaś rozrywka w tym czasie, kiedy większość czasu spędzają w domu.